Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale. Moi drodzy, dzisiaj taki też można powiedzieć specjalny film, bo chciałbym się odnieść do jednego z komentarzy. Tutaj Wam się pokazuje ten komentarz. Był on pod filmem, gdzie właśnie powiedzmy porównywałem 1 do 1 te telewizory, nie? Że tutaj macie 2000 euro, a tutaj macie 2000 zł. Oczywiście, tak jak przypuszczałem, film bardzo ładnie się wypozycjonował. <laughs> Takie hejty właśnie, jak tam ludzie mi cisną, że właśnie jestem i jestem głupi, jakieś tam podstawy ekonomii w ogóle trzeba było skończyć, w ogóle, nie wiem, jak aby każdy w życiu musiał kończyć podstawy ekonomii do tego, by zarządzać swoimi finansami. No ale dobra, spoczko, że też o jest, ty, że jak można tak robić. I moi drodzy, tutaj <clears throat> dzisiaj, przepraszam, dzisiaj, moi drodzy, chciałbym się też odnieść do tego komentarza, no bo tam też pan powiedział, że to jest głupie porównanie, że jest taki mały szczegół, że jak tutaj w Holandii jest 2000 euro, to weźmy też porównanie, że w Polsce jest na przykład 8,5 tysiąca złotych miesięcznego zarobku. No a oczywiście też powiedział, a w Norwegii jest około powiedzmy 40 tysięcy. To jest tam troszeczkę więcej, ale spoczko, możemy wziąć te 40 tysięcy. Dlatego nie przedłużam, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Tak, moi drodzy, nie chciałem za bardzo robić po raz kolejny tego samego filmu i ciągle wałkować jedno i to samo, ale powiem wam, że jak filmy się fajnie pozycjonują, to czemu tego nie kontynuować? Na samym początku powiem tak. Zrobimy sobie dokładnie te porównanie, żeby nie przedłużać, nie ściemniać, więc tak, robimy. Norwegia 40 tysięcy norweskich koron. Holandia weźmiemy 2000 euro. I Polska 8,5 tysiąca złotych. Spoczko. Chcesz tak? To zrobimy tak. Więc te same właśnie te telewizory, o których wspominałem w tamtym filmie. W Polsce 1599, Holandia 200 euro i uwaga, Norwegia. Nie udało mi się znaleźć dokładnie tego samego telewizora. Były tam, bo wiadomo, są różne modele, ale weźmy sobie taki też 32-calowy telewizor, taki podstawowy, zwykły jakiś, i będzie to Sharp Tutaj Wam się pokazuje. Widzicie? I on kosztuje, moi drodzy, 2,5 tysiąca norweskich koron. No i tak, trzeba powiedzieć też sobie to, że w dalszym ciągu utrzymuję to samo. Przeliczenia nie mają najmniejszego sensu, moi drodzy. Po co to przeliczać, że on tam, o, ale jak sobie przeliczysz to, że w Polsce masz tyle, a tutaj tyle, że jak to kupisz, przeliczysz na euro, to wyjdzie, że to kosztuje tyle samo. Po co te przeliczania? Jeżeli mieszkasz w Polsce, zarabiasz w złotówkach, to wydajesz też w złotówkach. Ja mieszkam tutaj w Holandii i mieszkam już od prawie 13 lat. Zarabiam w euro, więc wydaję też w euro. Jest bez sensu do mnie się zastanawiać, jak coś kupuję, ile to kosztuje w Polsce, a ile to kosztuje na Węgrzech, albo ile to kosztuje na przykład w Norwegii. Jest to po prostu bez sensu. Żyjąc właśnie w Norwegii, zarabiacie w norweskich koronach i to jest ważne, bo udajecie też te same tam pieniądze, te norweskie korony udajecie, nie udajecie złotówek, bo sobie to przeliczycie i powiecie, a jak to. Dlaczego też się odnoszę do tego, bo tam właśnie ktoś, jak to mi tam przeliczył, to dokładnie 1 do 1, no to powiedział, to znaczy, że jak tu kosztuje tyle, to kosztuje tyle, no to w Norwegii piszczy, nie, żeby bida piszczy, nie, czy jakoś tak tam to było. No i moi drodzy, <clears throat> Norwegia jest takim krajem, gdzie właśnie najbardziej ludzie lubią przyjeżdżać, bo można tam bardzo szybko dużo pieniędzy zarobić. A dlaczego? Bo te 1 do 1 sobie teraz zrobimy, nie? Wiadomo, jak na podstawie tylko tego telewizora, no to nie ma najmniejszego sensu, bo za te, jak tam porównamy sobie tu 2000 i tu 2000, no to wiadomo, tego telewizora się już nie kupi, bo telewizor kosztuje w Norwegii 2,5 tysiąca tych norweskich koron. Okej, tutaj się zgodzę, ale skoro tak bardzo właśnie ten użytkownik chciał już właśnie to jakoś według zarobków robić, to spoko, zrobimy. Więc liczymy, bo też właśnie odnoszę się do tego, bo <laughs> widzicie, zawsze dużo mam do powiedzenia i nie zawsze mi to wychodzi, żeby się odnieść do wszystkiego, ale teraz mi się przypomniało też, że chciałem się do tego odnieść, bo do Holandii już nie ma po co jechać. Holandia się już skończyła. Życie w Holandii jest bardzo drogie. Dlatego po raz kolejny, moi drodzy, udowodnię Wam, że w Holandii życie nie jest wcale takie drogie. I weźmiemy to właśnie na podstawie tych telewizorów. I lecimy, żeby nie było. Polska 8,5 tysiąca złotych, jak napisałeś tam, drogi widzu, w komentarzu. Okej. I telewizor, który pokazywałem, kosztował 1599. I teraz, jeżeli weźmiesz sobie te swoje 8,5 tysiąca złotych, to ile za to kupisz tych telewizorów? Ja policzyłem, powiem Ci, 5, maksymalnie 5. No tam 5,3 wychodzi. No więc powiedzmy, że kupisz 5. O pół telewizora nie da się kupić. <laughs> Haha. Dobra, lecimy dalej. Holandia, widzicie. Powiedzmy, że jest zarobek 2000 euro. No i ten telewizor kosztuje, moi drodzy, 200 euro. Więc ile kupicie? Proste liczenie.
10, to już kupicie 5 telewizorów więcej niż w Polsce. Więc czy tak źle tutaj w Holandii te życie jest takie drogie? No, nie powiedziałbym. No ale oczywiście ten widz tam z komentarza pewnie teraz macha palcem i głową, mówi: o kurczę, głupi, głupi jest, głupi. No to weźmiemy tą Norwegię, nie? Uwaga, 40 tysięcy. 40 tysięcy norweskich koron. I teraz ten telewizor kosztuje tam 2,5 tysiąca. Więc kupisz równe 16 telewizorów. Tak, moi drodzy, takie szybkie podsumowanie, czyli czy do Holandii nie opłaca się wyjeżdżać? Czy to życie faktycznie tu jest takie drogie? Widzicie, na podstawie takich, powiedzmy, głupich telewizorów udowodniłem, mam nadzieję, że w Holandii wcale nie jest tak źle, bo w Polsce kupicie 5, w Holandii kupicie aż całe 10, a w Norwegii kupicie 16. Także jeżeli chcecie w dalszym ciągu pisać takie tam bezsensowne komentarze, to piszcie, moi drodzy, piszcie, piszcie, bo jak to ja jestem ten głupi, tam i tak dalej, i tak dalej, no to spoczko. Tylko pamiętajcie, że to ja nagrywam te filmy tutaj i jak wy się odnosicie w komentarzach do tych filmów, że to ja jestem głupi, to ja dzięki tym wyświetleniom i waszym komentarzom pod tym filmem, to ja zarabiam na tym. <laughs> Haha, i tu was mam. Więc wcale taki chyba głupi nie jestem. Ale dziękuję wszystkim pozytywnym ludziom, którzy piszą tam te pozytywne komentarze. Pamiętajcie o tym, by subskrybować mój kanał. Klikajcie łapeczki, klikajcie przycisk subskrypcji, klikajcie dzwoneczek, by być z moimi filmami na bieżąco. Pamiętajcie też, by wesprzeć mój kanał, jeżeli macie taką ochotę. Możecie wesprzeć jakąś, znaczy wesprzeć, wysłać taką drobną kwotę mi, takie podziękowanie za ten film, że to zrobiłem. Jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam serdecznie. Tam poniżej, pod filmem jest to tam po prostu do kliknięcia. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie. Zachęcam do oglądania innych filmów u mnie na kanale. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!
Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!